Ostatnio wrzuciłem kilka filmów rozwojowych na kanał, które rozpoczęły serial o mnie i o tym, jak od zera ze zwykłego chłopaka z marzeniami chcę dojść na szczyt i stać się legendą. Jednak pomimo początkowych zapowiedzi daily i tak dalej, przestałem to nagrywać. I teraz część osób mogła stwierdzić, że się poddałem i nic z tego nie będzie. Lecz w czasie, gdy nic nie wrzucałem, przemyślałem sobie ten serial i doszedłem do wniosku, że początkowy pomysł zaczął się przekształcać w kanał o rozwoju, co mi nie pasuje, bo kanał, który teraz oglądacie, jest typowo rozrywkowy. Dlatego w tym momencie informuję was, że na tym kanale nie pojawi się już żaden film tego typu oraz że wraz z opublikowaniem tego filmu założyłem nowy, całkowicie osobny kanał tylko o rozwoju osobistym, na którym będzie kontynuacja serialu o mnie. Tak więc ten kanał był i dalej będzie rozrywkowy, co za tym idzie, będę tutaj wrzucał filmy z gier oraz inne bardziej wymagające produkcje wraz z rozwojem kanału. To, o czym też będzie nowy kanał z rozwoju, dowiecie się w najnowszym i pierwszym filmie, jaki tam opublikowałem. Link do nowego kanału macie na ekranie oraz w opisie tego filmu, który teraz oglądacie. Tak więc ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych filmach oraz na nowym kanale.